Nie noszę wszystkiego, co jest modne, nie wszystko mi się podoba i nie wszystko jest wygodne, także każdy musi dla siebie zdecydować, co lubi, co mu się podoba i w czym przede wszystkim czuje się wygodnie. To jest w sumie najważniejsze.
Czy według Pani warto podążać za modą?
Zależy za jaką modą, bo na przykład obecna średnio mi odpowiada, ale jak ktoś to lubi, to oczywiście.
Myślę, że warto, prawda? Jakieś nowinki y, wprowadzać do stroju.
W moim wieku już nie.
Nie do końca, nie warto. Dlatego, że każdy lubi co innego, każdy się w czym innym dobrze czuje.
Moda musi być dostosowana według mnie do osobowości i nie wygląda się we wszystkim tak naprawdę fajnie.
Jeśli ktoś to lubi, to jak najbardziej tak.
To zależy, jeżeli jest to zgodne z tym, co się podoba danej osobie i wyraża rzeczywiście w pewien sposób jej preferencje, no to jasne, że tak. Jeżeli to by było naciągane wbrew sobie, no to moim zdaniem nie warto. Ważna jest jednak spójność z tym, co samemu się uważa.